Nagrywamy oczywiście yy, ten, ten The Baby in Yellow po prostu. I mówią, że będzie na kanale już, no to jest. To może sobie kupimy? No nie, to za czternaście złotych, dobra, nie, nie kupuję. Dobra. Jak najszybciej chodź za mną. Przez portal. On nie może nic zobaczyć. Czarny kot mówi. Czy czarny kot jest dobrą postacią? Chyba. Walka scenka. Elo. Tak? Dobra, nie wiem, co muszę zrobić. Gram w tą, w tą ciekawość akurat pierwszy raz. Mam jeszcze na w sumie... Nie, w sumie nie pierwszy. A nie, pierwszy to. Ale na shortsach mam też coś innego. Jeszcze coś wrzuciłem też. Wbijcie na mój kanał i możecie zobaczyć. Dobra. Książka idzie tam. Czyli mam tam włożyć książkę. Książka. Po co mi olej? Weź puszkę z olejem. Nie, dobra. To tutaj może. Dobra, czyli się nie da. Tam da się... A ja chyba... Ja chyba wiem, co mam zrobić. Ja mam chyba naoliwić. Dzieciom wstęp wzbroniony. A ten to ma czerwone oczy. To, to jest dzieciom wstęp wzbroniony, a zwłaszcza tym, którzy, które są porąbanymi dzieciakami z czerwonymi oczami. Dobra, czyli coś się popsuło. Brakuje. Czegoś brakuje, dobra. Otwórz nagranie.
September fourteenth, log
czternastego września, zapis osiemset dwadzieścia jeden.
Plant life continues
Od czasu zniknięcia traszek życie roślinne wymaga się spod kontroli. Ma to duży... Do, czuję się samotny, samotny. Koniec zapisu. Tutaj coś może będzie dobra. Czyli jakby nie kumam tego. Spoko. Tutaj? Tutaj? Nie. Tutaj? Nie. Bęben kablowy. Aha, okej, to rolkę kabla. Weźmiemy sobie jeszcze drugi.
To książka następna. To bierzemy. No, mamy tutaj wszystkie książki włożyć. Nie tu. Tutaj. Aha, czy dobra. Ja już kumam, o co chodzi. Że czyli nie można po prostu zrobić tego tak, że, że po prostu... A może... Ej! Że po prostu trzeba włożyć książki w odpowiednim kierunku. Mam śrubokręt, rozkręcę to. Mhm. Czy nie działa? Co to? O, następny inny śrubokręt chyba. Tak, to jest inny. Nakierujemy. Ja gram na telefonie, jak coś to mi będzie trochę ciężej, ale dobra. Weź to puść. O. Debil opętany. Gdzie nagranie, dobra.
June second, uh, log nine hundred forty.
drugiego czerwca.
Painting travel continues to be the best way to journey between worlds. I must stay hidden from the child. I risk the same fate as the others.
Taki sam los jak inni. Taki sam los jak inni.
It's hard not to worry about being followed back, though.
Trudno nie przejmować się tym.
Best not to dwell on it.
Dobra.
Log end.
Pędzalki. Otwórz szufladę. Dobra. O! Wcześniej... Aha. Dobra. Nie wiem, po co ja to ciągle biorę. Ale chyba wiem, co trzeba zrobić. <coughs> Ej, pięć. Dobra, tutaj. Co? Dobra, ale ja bym chciał śrubokręt na chwilę. Bo właśnie tutaj na starcie było to... Nie wiem co, dobra. Nieważne. Idziemy do tego dziwnego przejścia. Zamknięte. Piec. Obróć zawór. Odpalamy piec. Węgiel. Czy trzeba nakarm piec? Dlaczego jest nakarm? Dobra. Podnieś węgiel.
Ja chyba wiem, co my musimy zrobić. Okej, dobra. Ale ładnie zielono. Dlaczego ja mam tutaj na środku ten, takie kółko i, i na tym reklama. Dobra, wyjdzie. Debil mi dziękuję za grę, dobra, Bachor mi idzie za grę, dziękuję. Ale fajne bazy. Jesteśmy w kanałach. My teraz jesteśmy w kanałach. Nie wiem. Boże. Kocie, wystraszyłeś mnie, kotek. Ja mam w ogóle kota w domu. Dalej nie przejdę. Cutscenka. Co jest? Jezu, jak to głupio wygląda. Co jest? Zdobądź wkład tłuszczu. Akumulator. Uszkodzony. Znowu jesteśmy w piecu. Ej, ja chyba wiem, co musimy zrobić. Bo tam był bezpiecznik potrzebny. To było potrzebne, tam było gniazdko. Tutaj. Czyli tutaj. Hm. Odkrywaj poza bramą. Poza bramą. Odkrywaj poza bramą. Co? Co ja mam robić? To już jest wywalone.
March first, log three.
Pierwszego marca zapis trzysta trzydzieści cztery.
Newt is proving to be one of my most valuable creations.
Dobra, ja tego nie będę czytać.
Specimens has been. Although I do.
Co?
Dobra, ja się boję tutaj być, naprawdę. Tylko scenka. Porąbane to jest. Uszkodzony. Włóż nowy akumulator. Aha, ja chyba wiem, co musimy zrobić. Czyli do robota. Potrzebny ten akumulator będzie. Jaka ta gra straszna. Ale dobra. Żyję. E. Idziemy tam chyba. Mamy tam iść? Weź robota. Robot na górę, aby go naprawić. Dobra. Czyli na samą górę? Napraw robota, podłącz to. Okej. Czy to jest do naprawienia nie robota? Dotknij. Fajna muzyka. Kolega mi coś wysłał. Teraz samek nie mam czasu. Ja teraz nagrywam, dobra. Ej, co? Aha, czyli to jest minigra. Jest. Tak? Kurde!
Kurde! Nie! W ogóle ten kolega, to, co mi wysłał, też nagrywa na YouTube'a, to możecie do niego wbić na YouTube'a. Nazywa się Samuel Szpuntowicz. Samuel Szpuntowicz na YouTubie. To go sobie na pewno znajdziecie. Dobra, ja ym, kończę i potem jakby się zobaczy. Dobra, skończyłem. Teraz ostatni tryb. Wszystko. Dobra. No. No i głównie reklama znowu, dobra. Cześć. On się nazywa Neft? Wymaga wkładu z tłuszczem. Znajdź tu, tłuszcz, tłuszcz dla robota Neft. Dobra, idziemy tam po tłuszcz. Dobra, niosę już wkład dla naszego robocika. Elo. Cieszę się, super. Dzięki. Fajny, fajnie, fajnie. Dzięki, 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 dzięki. Dobra. No, no. E. Siema. Dołącz nowy wzmacniacz. Elo.
Co to jest?
Robot. Matek, znowu Matek przyszedł. Jak zwykle, musi być. Musi być odcinek z Matkiem.
Siema.
Dołącz nowy wzmacniacz. Siedzisz tu. Czy mam chyba nowy akumulator dać? Dobra. Jak chcecie poznać prawdziwą nazwę Matka, jak się nazywa, to subskrybujcie kanał. To się dowiecie, nie Matek?
Mhm. No.
Nie mów swojego prawdziwego imienia. Eee,
Mhm.
dobra, ja nie wiem, co tutaj trzeba zrobić. Co ja mam? Wybić nim szybę? Dobra, nie wiem, ja się zastanowię. Dobra, czyli jest prosta jest rzecz. Muszę o tak zrobić. Czyli muszę go podłączyć, no i wtedy. Ja go nie chcę zostawiać. Ładuję. No nie rób tych reklam, dobra. Dobra, już jestem. Po reklamie. Otwórz czwarta, pio- szósta znaczy się. Okej. Dzięki za to. Nie wiem po co to. Może dla naszego ro- robota Neft.
Czyli to jest potrzebny robocik neft. Użyj! Dobra. Wiem, co tutaj będę robić. Muszę, dobra, to moja... Dołącz nowy wzmacniacz. Dobra. To chyba muszę dać też tutaj, albo do naszego robota neft. Dobra. Nie można... Nie można dołączyć ręcznie. Neft nie, ch- nie chce tego. Dobra, czyli taki śrubokręt będziesz chciał? Nie chcę tego. Gumową kaczkę. Gumową kaczkę spróbujemy. Daj to postaci neft. Neft nie chce tego. To co neft chce? Olej? Pewnie olej, bo on do niczego się nie przydaje. To co on chce? Śrubę pewnie, bo jest śrub sam. Wiesz.
Proszę od babci.
Co znalazłem? Podnieś obojnik. Długo mnie nie było mega. Ale mam jakiś obojnik. Może to mam dać naftowy? Jak to się czyta? Ni, new? Chyba new.
January twenty-second, log two hundred
Ja nie chcę tego czytać na razie. Możecie sobie poczytać, ja możecie zatrzymać nawet. Ja to spróbuję dać naftowi. Nie, czy newtowi. Dobra. Nie da się. To weźmiemy może tego. Pluszowe dziecko. Proszę, nie chciej tego. Dobra, nie chcesz tego. Bierz. No to co on kurna chce? Dobra, tak.
Dobra, czyli tak. Nie można. Już nie chcę tego. Ale dobra. Spróbujemy to tutaj upiec. Jak w ogóle można to upiec. Głupia reklama. Dobra. Ja wiem już, co muszę zrobić chyba. O! Tak. Bo obojnik właśnie jest po to. Teraz mogę na spokojnie podnieść newta. A obojnik będzie ciągle... Próbujemy go zabrać? Nie, nie zabierze się. <coughs> Sorry, ale dobra. Bierzemy to i to umieszczamy tutaj. I teraz to wystrzeli. O, scenka. Nic nie muszę robić, dobra. On może latać. On może latać, dobra. A ja tam nie wejdę. Gdzie on poszedł? Pisze, znajdź robota, robota Newt. Gdzie on poszedł? Ze znakiem zapytania. Gdzie on jest? Naprawdę teraz gdzie on? What? O! Pomóż Neftowi, no. Pomóż Neft. Robotowi Neft naprawić windę. Okej. Ja bym chyba mu przynieść teraz rzeczy. Nie to. Masz? Gwiżdże robot. E. <laughs> Potrzebujesz coś jeszcze? Olej, dobra, już idę. <coughs> Okej. Gdzie się był? Masz. Nie pij tego, ziomek. Już idę po młotek. Znowu się włączy? Nie, dobra.
Co on tam robi? Dlaczego on ciągle gwiżdża? Nift. Nift. Dobra, będę na niego mówić Neft, bo jest lepiej. Niż Nift. Niż Neft. Niż Nift. O, winda! Czyli nie trzeba śrubokrętu. Super, ale fajno to windo. Ej, dobra, jedź do góry. Ta scenka. Nie, nie dzieciak. O kurde. Gówniarz przyszedł. Ale jak, Nift, ale jak Neft mu pomoże, to ja go zabiję normalnie, tego Nefta. O, nowy rozdział. Jak widzieliście przed chwilą, to ciągle są nowe M T. M, reklamy. Laboratorium w tajemniczym ogrodzie z dala od wścibskich oczu. Azyl w Karcos, w Karcosa, chroniony przez mędr, mędrców. Neft mówi. Czyli Neft będzie nam też pomagał. Chyba. Dobra. Dziecko. Iz Isidora White. White. Też przed chwilą ruszyło. Doktor Dwór Żółtaki. Poszukiwacze dworu Żółtaki. Doktor Plaga! O fuck. O fuck. Neft. Spojrzenie z otchłani. To jest baranek. Gdzie jest Neft? O, Neft! Odkryj. O, otworzy.
Wiktory, gdzie jest ładowarka?
Nie wiem, Matek. Jesteśmy w tym laboratorium. Kociołek. Nagrania.
December first, log one hundred sixty. So the gyrosphere and the world door above the alchemy room remain the last bastion between our reality and that of the atomic one. Should I be driven mad and forget my duties, I leave this recording as a reminder. Never And never allow the gyrosphere to stop spinning.
Coś tam Chłop gada.
If the rings ever so much as waver,
Dobra. Laboratorium będzie trudne. Koniec zapisu. Ty gdzieś... O nie. Gdzie ten klucz może być? Doktoro. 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 Zamiast doktor. Doktoro. Ksylofon. Samochód Zumy. Dobra, nieważne. Co to za chwila? Coś jest w środku. Zbadaj. Boże! Neft już idzie. Okej. Czynnik do beczki. Do beczki. Nowe nagranie znalazłem. Dobra.
Będzie, będzie w dużej lęcie.
Cicho, Matek, nieważne. Zamknij, otwórz. Otwieramy do końca. Nie da się, dobra. To to jest pierwsza część. Jutro, może jutro będzie druga. Nara. Zostawcie lajki, suba. Nara.